Podcast geopolityczny. Przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym odcinku dwa tematy. Po pierwsze, podporządkowanie Unii Europejskiej interesom gospodarczym, interesom handlowym Stanów Zjednoczonych. To wielkie porozumienie handlowe, które odtrąbione zostało i przez Urszulę von der Leyen, i przez Donalda Trumpa jako sukces, jest tak naprawdę sukcesem amerykańskiego głębokiego państwa. To jest bardzo niekorzystna umowa dla Unii Europejskiej, czyli dla nas wszystkich jako podatników, którzy to my wszyscy poniesiemy koszty dalszego finansowania Ukrainy, inwestycji europejskich w Stanach Zjednoczonych, no i oczywiście koszty ceł na towary z Unii Europejskiej eksportowane do Stanów Zjednoczonych na poziomie piętnastu procent, podczas gdy amerykańskie produkty będą wjeżdżać do Unii Europejskiej z taryfą zero procent. Niewątpliwie jest to, jest to sytuacja bardzo korzystna dla Stanów Zjednoczonych, które mają teraz znacznie większą możliwość, elastyczność do przygotowywania się do geopolitycznej konfrontacji z Chińską Republiką Ludową. Drugi temat niezwykle istotny, ważny, który co jakiś czas tak naprawdę pojawia się w podcaście geopolitycznym, to jest kwestia zagrożeń dla bezpieczeństwa państwa polskiego, które są skutkiem zmiany struktury etnicznej naszego, naszego kraju. Wielokrotnie przestrzegałem, mówiłem, że niekontrolowane wpuszczanie, jak leci wszystkich, otwieranie granicy na oścież, granicy z Ukrainą, ale także oczywiście z innymi krajami, wpuszczanie ze wszelkich stron imigrantów skończy się po prostu dla Polski źle. Wskazywałem na to, że nie ma żadnej kontroli kontrwywiadowczej nad kwestią tak wielkiej fali migracyjnej, jak ta fala z Ukrainy po dwa tysiące dwudziestym drugim roku. No i ostrzegałem przed także ludźmi, którzy mogą dokonywać dywersji, sabotażu, także weteranami z ukraińskich sił zbrojnych oraz zwykłymi najemnikami, którzy przyjeżdżają do Polski, są, często cierpią na syndrom stresu pourazowego, są po prostu niebezpieczni. Nie trzeba szukać jakoś głęboko do tych przykładów. W ciągu ostatnich dni pojawiło się, pojawiły się takie przykłady, które ilustrują i zagrożenie sabotażem, i dywersją. Chodzi o kwestię zatrucia ujęć, ujęć wody w Trójmieście i kwestia tego najemnika z Ukrainy, byłego najemnika, który cierpiąc na syndrom stresu pourazowego torturował swojego kolegę, a następnie popełnił samobójstwo. Moim zdaniem to jest tylko wierzchołek góry lodowej, a tak naprawdę prawdziwe, poważne problemy w znacznie większej skali niestety dopiero przed nami. O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Zachęcam Państwa do subskrypcji mojego kanału, do naciśnięcia przycisku dzwonka, aby być na bieżąco. Zachęcam do wspierania kanału, do komentowania, lajkowania i udostępniania linków w mediach społecznościowych. Przechodzę do pierwszego tematu.
Stany Zjednoczone i Unia Europejska zawarły nową umowę handlową. Ta umowa została ogłoszona po rozmowie Donalda Trumpa z Urszulą von der Leyen. Do tego porozumienia doszło kilka dni przed no, planowaną datą wprowadzenia nowych taryf celnych na europejskie towary. Przypomnę tylko, że miały, miała ta nowa taryfa wejść w życie pierwszego sierpnia. No i cóż, dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku szefowa Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen udała się na rozmowy z prezydentem Stanów Zjednoczonych. Te rozmowy toczyły się nie w Stanach Zjednoczonych, ale w Szkocji, w Turnberry. No, tutaj media podają, że te rozmowy toczyły się na polu golfowym Donalda Trumpa właśnie w zachodniej Szkocji. To też pokazuje, jest takim symbolem tego, w jaki sposób jest traktowana Unia Europejska, czy w ogóle Europa przez Stany Zjednoczone jako klient, a nie jako partner. No i cóż, warto się tutaj przyjrzeć temu, co tak naprawdę zostało wynegocjowane, a w mojej opinii co zostało po prostu Europie narzucone. To porozumienie, no w cudzysłowie porozumienie przewiduje piętnastoprocentowe cła na większość produktów z Unii Europejskiej importowanych do Stanów Zjednoczonych. No oczywiście, biorąc pod uwagę te proponowane zaporowe cła trzydziestoprocentowe, wydaje się to być ulgą, niemniej jednak warto zauważyć, że właściwie wszyscy, większość towarów została objęta stosunkowo wysoką stawką piętnastoprocentową. To sam Trump oczywiście próbuje to sprzedawać jako swój wielki sukces, co jest poniekąd prawdą, bo jest to sukces dyplomacji amerykańskiej, jest to sukces Donalda Trumpa, który przymusił Unię Europejską do zaakceptowania bardzo niekorzystnych dla Europy warunków. No i warto się przyjrzeć w szczegółach, jak to ma wszystko wyglądać. Unia Europejska zobowiązała się do zakupu amerykańskiego sprzętu wojskowego wartego setki miliardów dolarów. Nie padły żadne konkretne liczby, natomiast no, tutaj spekulacje medialne mówią nawet o kilkuset miliardach dolarów. Dodatkowo Europa, Unia Europejska ma kupić amerykańską energię o wartości siedmiuset pięćdziesięciu miliardów dolarów. Do tego Unia Europejska zobowiązała się zainwestować w amerykańską gospodarkę sześćset miliardów dolarów, ponad dotychczasowy poziom. To nie jest wartość całego, tylko ponad to, co dotychczas było inwestowane. Jakie mają być cła na amerykańskie produkty importowane przez Unię Europejską? zero procent. No, jak widać, jest to Jest to deal, mówiąc językiem Donalda Trumpa, niezwykle korzystny dla Stanów Zjednoczonych i pokazujący absolutną wasalizację Unii Europejskiej, jeśli chodzi o stosunek do Stanów Zjednoczonych. Tutaj nie ma żadnych wątpliwości co do tego, że to Unia Europejska prosiła Donalda Trumpa, że to Ursula von der Leyen musiała się zgodzić, przyjąć te warunki, zwłaszcza po swojej ostatniej <clears throat> nieudanej wizycie w Chinach. Chiny doskonale rozumieją rozkład sił na świecie i to, w jaki sposób szefowa Komisji Europejskiej została potraktowana, też jasno wskazuje na miejsce w szeregu, jakie Chińska Republika Ludowa pokazała Unii Europejskiej. Przypomnę tylko, że nie było żadnego podstawiania limuzyn, ale dla delegacji Unii Europejskiej podstawiono autobus, jak dla jakiejś wycieczki, która przyjechała, i tym autobusem Urszulę von der Leyen i jej otoczenie przewieziono do hali ludowej, gdzie odbywało się to spotkanie. Zresztą te negocjacje, jak już wspominałem w poprzednim odcinku podcastu geopolitycznego, czy w jednym z poprzednich podcastów, było planowane na kilka dni, skończyło się po jednym dniu, nie osiągnięto żadnych porozumień, no ale takich porozumień nikt się raczej nie spodziewał. Ja się w każdym razie na pewno nie spodziewałem żadnego porozumienia, już na pewno nie żadnego strategicznego porozumienia, które mogłoby zagrozić interesom Stanów Zjednoczonych, ponieważ doskonale wiemy, jak bardzo mocno nie tylko Europa Zachodnia, w ogóle Unia Europejska jest silnie podporządkowana Stanom Zjednoczonym. I tutaj oczywiście powstaje pytanie, co to wszystko oznacza. Co to oznacza to porozumienie handlowe między, nazwijmy to w cudzysłowie, porozumieniem handlowym, chociaż jest to po prostu narzucenie amerykańskiej woli Europie, ale przyjmując ten oficjalny termin, co to oznacza? To porozumienie handlowe między Unią Europejską a Stanami Zjednoczonymi. Oznacza to, że Stany Zjednoczone konsolidują swoje siły, siły swoich partnerów, junior partnerów, czy po prostu wasali do globalnej konfrontacji z Chinami. I oczywiście taka konfrontacja może mieć charakter militarny, to nie jest wykluczone, są wszystkie scenariusze leżą na stole, natomiast musimy sobie zdawać sprawę, że następuje przesilenie geopolityczne nazywane zmianą hegemoniczną, czy też szeregiem konfliktów hegemonicznych, które wpływają na tą globalną zmianę i może to obfitować w różnego rodzaju i wojny handlowe, i wojny kinetyczne, różnego rodzaju konflikty także poniżej progu klasycznej wojny. To, co wszystko, to co nazywane jest w NATO właśnie wojną hybrydową, różnego rodzaju konfliktami asymetrycznymi, ale także ten klasyczny, kinetyczny konflikt nie jest wykluczony. Natomiast Stany Zjednoczone ewidentnie próbują naciskać na Chiny, na władze w Pekinie, aby doszło do jakiejś formy nowego porozumienia globalnego, jeżeli chodzi o nowy kształt całej architektury bezpieczeństwa międzynarodowego, kształt globalizacji, kształt zarządzania, krótko mówiąc, światem. Możemy się spodziewać, tak jak powiedziałem, zaostrzenia w ciągu najbliższych lat, stąd te naciski amerykańskich generałów na Europę, aby przerzucić potężną część odpowiedzialności za kwestię zakończenia wojny na Ukrainie, czy w ogóle przygotowań militarnych Europy, właśnie na barki europejskiego podatnika. To jest ten zabieg, do którego od samego początku Trump dążył, przesuwając bardzo mocno, znacznie mocniej niż Barack Obama to zainteresowanie, tą uwagę strate- tę uwagę strategiczną Stanów Zjednoczonych na, na Indo-Pacyfik. W tym kontekście moim zdaniem należy spodziewać się przyspieszenia działań rosyjskich, jeśli chodzi o cele rosyjskie czy strategiczne cele rosyjskie w Europie. Rosja, myślę, że władze na Kremlu zdają sobie sprawę, że tego czasu mają coraz mniej, jeżeli chodzi o jakiekolwiek zmiany europejskiej architektury bezpieczeństwa. W związku z tym moim zdaniem do końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, jeżeli Rosja nie zyska przewagi strategicznej na Ukrainie, to w dużej mierze będzie to temat dla Rosji stracony. Stąd moim zdaniem w ciągu najbliższych tygodni, miesięcy, a w perspektywie końca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku należy się spodziewać właśnie zaostrzenia działań, działań rosyjskich na Ukrainie. Pytanie, czy to wyjdzie poza Ukrainę, czy tutaj jest opcja ewentualnie działań w Mołdawii przeciwko Azerbejdżanowi, czy na Azji Środkowej. Tego oczywiście nie można wykluczyć. Pozostaje pytanie o kwestię konfrontacji z NATO. Tego jest mnóstwo, jeżeli chodzi o różne scenariusze, także te wypowiedzi czy generała chociażby Grynkiewicza, który wspominał o tej perspektywie roku dwa tysiące dwudziestego siódmego, co tak ochoczo zostało podjęte przez przedstawicieli obecnego rządu w Warszawie. Premier Donald Tusk, wiceminister Cezary Tomczyk mówili w, w ubiegły piątek o tej perspektywie roku dwudziestego siódmego. No, generał Christopher Donahue mówił wprost o perspektywie ostrzelania obwodu kaliningradzkiego, gdyby doszło do takiej konfrontacji z krajami NATO.
Oczywiście taki, taka wojna, taki konflikt nie musi mieć charakteru jakiejś wielkiej wojny. Wystarczy spojrzeć na, te, na, na ten szereg różnego rodzaju podpaleń, działań sabotażowych, dywersyjnych, wszystkiego, co jest poniżej progu klasycznej wojny, to moim zdaniem się może, może nasilać. Ale tak jak powiedziałem, jeżeli chodzi o konflikt hegemoniczny, jeżeli chodzi o tę zmianę hegemoniczną, krystalizujący się świat multipolarny, tutaj wszystkie opcje są na stole. Nadchodzą trudne czasy, różnego, groźba różnego rodzaju blackoutów, wyłączeń energii elektrycznej, będącej wynikiem i kwestii wdrażania tak zwanego Zielonego Ładu, ale także działań dywersyjno-sabotażowych trzeba brać pod uwagę. Niestety tego typu działania się nasilają. Moim zdaniem im będzie trudniejsza sytuacja Ukrainy, tym będzie wzrastać nacisk na różnego rodzaju prowokacje, które miałyby włączyć kraje NATO, a przynajmniej jeden z krajów NATO do wojny, do wojny z Rosją. I to jest niestety bardzo realna groźba różnego rodzaju prowokacji, dywersji, sabotaży, aktów sabotażu, które, które mogą się nasilać w ciągu najbliższych miesięcy. W ciągu ostatnich trzech lat na łamach podcastu geopolitycznego i na łamach różnych wywiadów, których publicznie udzielałem, ostrzegałem przed otwieraniem drzwi na przestrzał do państwa polskiego, ostrzegałem przed niekontrolowaną migracją. Mówiłem wyraźnie, że nie ma takiej możliwości technicznej, aby służby odpowiedzialne za bezpieczeństwo państwa były w stanie sprawdzić dokładnie, kto jest kim spośród grupy kilku milionów migrantów z Ukrainy. Oczywiście kwestia handlowania polskimi wizami, wpuszczenie do Polski blisko czterystu tysięcy migrantów z krajów islamskich. To są również potężne grzechy poprzedniej władzy. Obecna władza nie jest oczywiście w tym lepsza, bo również widzimy tolerowanie tych, tych niekontrolowanych migracji, tolerowanie tego, że Niemcy przerzucają migrantów, ale musimy sobie zdawać sprawę, że kamieniem węgielnym problemów państwa polskiego wewnętrznych związanych właśnie z migracją, czy tak zwanymi migrantami legalizowanymi, jest otworzenie drzwi na przestrzał na granicy polsko-ukraińskiej. Nie ma takiej, tak jak powiedziałem, technicznej możliwości, aby kilka milionów migrantów sprawdzić dokładnie pod kątem kontrwywiadowczym, pod kątem zagrożenia dla bezpieczeństwa publicznego, szeroko pojętego bezpieczeństwa wewnętrznego. To był pewien kamień węgielny problemów, z którymi państwo polskie i Polacy będą sobie musieli radzić przez następne lata. I wskazywałem na to i pod kątem zagrożeń kontrwywiadowczych, lokowania tak zwanej agentury nielegalnej, rezydentur tej agentury, ale także pod kątem zagrożeń wewnętrznych związanych z dywersją, z sabotażem, z różnego rodzaju prowokacjami.
Powoływałem się także na raport czeski, czeskiego kontrwywiadu, czeskich służb specjalnych, które raportowały czeskim parlamentarzystom o możliwych zagrożeniach w przyszłości związanych z kolejnymi falami migracji z Ukrainy, między innymi osób zdemobilizowanych z sił zbrojnych Ukrainy i innych służb mundurowych tego państwa. Ci właśnie weterani, bardzo często ciężko doświadczeni traumami wojennymi, różnego rodzaju traumami psychicznymi, czymś takim jak P T S D, czyli syndromem stresu pourazowego, w tym przypadku bojowego stresu pourazowego, mogą zdaniem czeskiego kontrwywiadu stanowić poważne zagrożenie dla bezpieczeństwa wewnętrznego Republiki Czeskiej pod kątem i właśnie kwestii przestępczości, i kwestii dywersji, sabotażu, różnego rodzaju działań, które mogą być niekorzystne dla bezpieczeństwa publicznego, ale także związa- mogą być związane chociażby z przestępczością transgraniczną, tą ponadnarodową przestępczością zorganizowaną. Mówiłem, że tego typu zagrożenia oczywiście dotyczą także państwa polskiego, które przyjęło najwięcej migrantów z Ukrainy. Jeżeli już dzisiaj widzimy w mediach tureckich, jesteśmy w stanie przeczytać o rozwijaniu siatek agenturalnych ukraińskiego wywiadu wśród diaspory ukraińskiej, no to trudno nie przypuszczać, żeby tego typu działania nie były podejmowane na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej. Trudno nie przewidywać tego, że w ciągu najbliższych miesięcy czy najbliższego półtora roku do Polski dojdą kolejne fale migrantów z Ukrainy, w tym już znacznie więcej weteranów, znacznie więcej osób zdemobilizowanych z armii ukraińskiej, bądź też dezerterów, bo tego też nie można wykluczyć. To są konkretne, bardzo poważne zagrożenia i mam nieodparte wrażenie, że wśród establishmentu politycznego w Warszawie kompletnie jest to niedostrzegane. Chciałem dzisiaj Państwu pokazać dwa przykłady tego, z czym się to wszystko wiąże. Ten proces niekontrolowanej migracji, ten proces migracji legalizowanej, bo to jest bardzo, to jest w ogóle osobny temat. Tu spór nie dotyczy tak naprawdę tego, czy migracja jest legalna, czy nielegalna. Tu mamy do czynienia z, z problemem, czy w ogóle migracja powin-, czy po, powinna, powinniśmy dopuszczać do takiej fali imigracji. Moim zdaniem absolutnie nie, ponieważ to podmywa podstawy bezpieczeństwa wewnętrznego państwa, państwa polskiego. I tutaj chciałem Państwu pokazać właśnie te, te dwa przykłady. Po pierwsze, warto zauważyć, że państwo polskie oficjalnie przyznało, że doszło do próby y, takiej no, dywersji dotyczącej kwestii wody pitnej, konkretnie w ujęciu wody Nowe Sarnie Wzgórze w Sopocie. Do zdarzenia doszło piętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Doszło do włamania na teren Trój-, na terenie Trójmiejskiego Parku Krajobrazowego, tam gdzie znajdują się studnie głębinowe Nowe Sarnie Wzgórze.
Ten dywersant zniszczył urządzenia zasila- zasilające i sterujące przyłączami do miejskiej sieci wodociągowej, a także zaatakował same, a także zniszczył same studnie głębinowe. Dodatkowo jeszcze usunął zawór studni głębinowej, co w ogóle zakłóciło funkcjonowanie części sieci wodociągowej w Sopocie. Do tego doszło uszkodzenie pięciu skrzynek elektrycznych, które zapewniają dystrybucję energii elektrycznej. To wszystko odbywało się między innymi przy próbie, no właśnie też zafałszowania tożsamości sprawcy, bo ponieważ sprawca, jak się okazało, Ihor H., obywatel Ukrainy, dokonał, dokonał kradzieży dowodu osobistego, stąd jakby posługiwał się fałszywymi dana, danymi, danymi osobowymi. Nie podano, od jakiego czasu przebywał w Polsce. No faktem jest, że oficjalnie na stronie, na rządowym portalu gov, na państwowym rządowym portalu gov kropka p l przyznano, przyznano, że doszło do takiego ataku, do takiego, takiej próby dywersji na terenie, na terenie Sopotu. Nie muszę chyba mówić, stały, zwłaszcza stałym widzom, słuchaczom podcastu geopolitycznego, jak bardzo wrażliwa jest to infrastruktura związana z wodociągami, ze studniami głębinowymi, głębinowymi. Pytanie oczywiście, czy ten człowiek działał sam z własnej, no po prostu głupoty, czy też był przez kogoś inspirowany, opłacony, przeszkolony w tym, w tym zakresie. Takie ataki na infrastrukturę elektroenergetyczną, szeroko pojętą, czy właśnie sieć wodociągową, to jest, można powiedzieć, elementarz działań dywersyjno-sabotażowych. Być może tutaj chodziło tylko i wyłącznie o sprawdzenie systemu nadzoru nad infrastrukturą krytyczną, systemu reagowania państwa polskiego, odpowiednich organów i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no, nie trudno sobie wyobrazić, gdyby doszło do całej fali tego typu, tego typu uderzeń dywersyjno-sabotażowych na polską infrastrukturę krytyczną. To jest bardzo poważna, poważna kwestia. Moim zdaniem już sam fakt, że na rządowej stronie pojawia się ta informacja o tym, że to właśnie obywatel Ukrainy dokonał takiego, takiego właśnie takiego aktu dywersji, no też jasno pokazuje, że to nie jest, to, to nie jest też jedyny przypadek, kiedy obywatele Ukrainy włączają się w tego typu działalność. Przypomnę tylko, że sama Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego wydawała komunikaty o tym, że wśród sprawców tych podpaleń, części podpaleń, byli zatrzymywani także obywatele Ukrainy, łącznie także z rozbijanymi siatkami szpiegowskimi, związanymi chociażby z monitorowaniem przewozu towarów do portu lotniczego Rzeszów-Jasionka, również byli obywatele Ukrainy. W przekazie medialnym jeszcze do niedawna wszystkie właści-, czy sporą część tego typu działań przypisywano działalności rosyjskich służb specjalnych, natomiast tutaj już widać, że no, takiej próby w tym przypadku nie było. To znaczy, no, problem jest. To nie jest tak, że można ten problem zamyk- zamiatać, zamiatać pod dywan przysłowiowy. No i drugi przykład, który chciałem dzisiaj Państwu przedstawić, to jest przykład byłego najemnika na Ukrainie, który walczył po stronie Ukrainy w tej wojnie, który popełnił samobójstwo w Gdańsku. Natomiast wcześniej przez dobę więził i torturował znajomego. dwudziestoośmioletni Jahor I, który wcześniej służył w białoruskim pułku ochotniczym na Ukrainie. Właśnie te personalia zostały, zostały ustalone. Ten człowiek rzucił się pod pociąg, w ten sposób odebrał sobie życie. Natomiast to pokazuje, z jakimi problemami wracają z Ukrainy nie tylko żołnierze regularnych formacji wojskowych, regularnego wojska, ale także tak zwani ochotnicy, czy po prostu najemnicy, którzy tam za pieniądze walczyli albo zaciągali się w celu, w celu właśnie walki, czy to dla pieniędzy, czy dla przygody, czy dla adrenaliny, to już bez różnicy tak naprawdę. Jak świat światem wiemy, że najemnicy byli, są i, i będą, natomiast problem jest taki, że na przykład państwo polskie przymyka oczy na najemni obywateli polskich, którzy jako najemnicy zaciągają się do sił zbrojnych Ukrainy. Właściwie co więcej, mamy w mediach głównego nurtu w Polsce, ale także w tych mediach internetowych takie przyzwolenie na robienie z najemników bohaterów. Natomiast nikt, nikt kompletnie nie zadaje pytania w przestrzeni publicznej wśród ludzi ze świecznika, że tak to powiem, z decydentów, kto płaci za leczenie tych Polaków, którzy zaciągają się jako najemnicy na Ukrainie i potem wracają z potężnymi problemami zdrowotnymi, czy to fizycznymi, czy psychicznymi. Kto płaci za ich leczenie w Polsce? No płacimy my wszyscy jako podatnicy. Natomiast problem jest zamiatany po raz kolejny pod dywan, dopóty, dopóki nie, nie, pojawia, nie pojawiają się właśnie takie problemy. Moim zdaniem po zakończeniu wojny na Ukrainie, po jakimś albo po zawieszeniu broni, dojdzie, przybędzie do Polski fala nie tylko obywateli Ukrainy, weteranów z, Ukrai- z ukraińskich sił zbrojnych, ale także fala obywateli polskich najemników w ukraińskiej armii, którzy bardzo często będą właśnie cierpieć na syndrom, bojowy syndrom stresu pourazowego, tego, ten P T S D osławiony, i może dochodzić do różnych bardzo y, trudnych sytuacji, tragicznych sytuacji, do zagrożenia także bezpieczeństwa publicznego i bezpieczeństwa wewnętrznego, a dzisiaj nikt kompletnie nie przewidział żadnych procedur reagowania na tego typu, na tego typu działania. No niestety, to są, tak jak mówię, dwa przykłady z ostatniego czasu. Myślę, że ich jest znacznie więcej, że spora część rzeczy jest po prostu tłumiona, jest zamiatana pod dywan, aby nie wzbudzać niepokoi, niepokojów społecznych. Natomiast pytanie fundamentalne jest takie, czy są konkretne procedury przewidziane, jeśli chodzi o ochronę infrastruktury krytycznej. Jak wygląda system obrony przed dronami? Bo to, że dzisiaj facet się włamał do parku krajobrazowego gdzieś i, i tam odkręcił zawór i tak dalej, to jest jedna kwestia, ale co jeśli przyjadą do Polski specjaliści, operatorzy dronów, ludzie, którzy potrafią te drony w warunkach polowych produkować, którzy doskonale posługują się różnego rodzaju środkami wojskowymi, którzy są w stanie takimi dronami właśnie atakować infrastrukturę krytyczną. Całkiem niedawno na forum Unii Europejskiej, na forum NATO, wśród wielu obserwatorów, przedstawicieli na jednej z konferencji na zachodzie Europy, dowódca sił dronowych Ukrainy o pseudonimie Madziar mówił o tym, że jego ludzie byliby w stanie zniszczyć czy też ob- obrócić w Pearl Harbor każdą bazę natowską. No to powinno już dawać do myślenia. Oczywiście to jest element pewnej propagandy ukraińskiej, która y, próbuje oddziaływać w ten sposób na Zachód, aby jeszcze bardziej drenować z pieniędzy, z, y, prawda, sprzętu wojskowego, z amunicji y, magazyny za, państw zachodnich. To jest jakby czytelne, co do tego nie ma żadnych wątpliwości. Natomiast y, to też pokazuje, z jakimi zagrożeniami w przyszłości możemy mieć miejsce. Przecież ci ludzie, którzy prędzej czy później wrócą do domu, zostaną zdemobilizowani, będą stanowić bardzo, ale to bardzo duże zagrożenie. Zagrożenie terrorystyczne, zagrożenie, jeżeli chodzi o zorganizowane grupy przestępcze. Mając takie możliwości i patrząc na to, jak wygląda dzisiaj system ochrony i obrony infrastruktury krytycznej w Polsce, a wygląda moim zdaniem tragicznie, jeżeli chodzi o osłonę przed dronami, no to tutaj widać, że już właściwie ten, powinno się bić w dzwony, powinno się bić na alarm, że Polska jest roz, raz, że rozbrojona z uwagi na to bezwarunkowe wspieranie Ukrainy, dwa, że kompletnie nieprzygotowana do zagrożeń asymetrycznych, na, które oczywiście są skutkiem także rewolucji w sprawach wojskowych, która dokonuje się no, co najmniej od czasu drugiej wojny karabaskiej, czyli od dwa tysiące dwudziestego roku, a wojna na Ukrainie Praktycznie każdego miesiąca przynosi pewne nowinki technologiczne. I mam również nieodparte wrażenie, że Sztab Generalny Wojska Polskiego kompletnie nie dostrzega pewnych, pewnych zagrożeń, podobnie zresztą jak struktury zarządzania, kierowania państwem, państwem polskim, ponieważ tutaj brakuje przede wszystkim rozwiązań systemowych. To nie tylko kwestia Sztabu Generalnego i tego podsystemu militarnego, jeżeli chodzi o system obrony państwa polskiego, ale także służb odpowiedzialnych za bezpieczeństwo Polski. No ktoś w końcu wpuścił kilka milionów imigrantów, kompletnie nie sprawdzając, kto jest kim. Dziękuję Państwu za uwagę.